Słuchajcie, witam Was serdecznie. Znowu mamy lekcję internetową, znowu się spotykamy, ponieważ nie można z nikim się kontaktować, a pogoda jest brzydka, to znaczy jest zimno, chociaż słońce świeci. No to pomyślałem, że jedyną formą rozrywki i możliwością wyjścia z domu będzie, co będzie? Samochód. I dlatego też dzisiejszy film właśnie z takiej perspektywy. Będziemy mówić o romantyzmie. Ostatnio mówiliśmy o klasycyzmie, zatem takim naturalnym następnikiem będzie właśnie romantyzm. Mówiliśmy też o tym, że takim prekursorem sztuki romantyzmu w muzyce był już, to wielkim prekursorem, był Ludwig van Beethoven. To był w zasadzie wielki klasyk i już wielki romantyk. I gdybyśmy, bo są oczywiście różne opcje sytuowania sztuki muzycznej, romantycznej w czasie i wielu historyków uważa oczywiście, że jest to już sam Beethoven, jego w zasadzie końcówka twórczości, a gdybyśmy jeszcze mieli nawet bardziej to sprecyzować, to uważa się, że to właśnie jedna z sonat Beethovena, dokładnie sonata Cis-moll, zdaje się, że opus 27 numer 2, a zwana potocznie Księżycową. Ta sonata, ta wielka forma, akurat w tym przypadku na fortepian, jest tak zupełnie nowatorskim, tak zupełnie innym utworem, że większość, znaczy albo wielu historyków właśnie uważa to za przełom i wejście do romantyzmu muzycznego. A zatem jeśli to przyjmiemy, oczywiście no, jak najbardziej możemy przyjąć sobie taki punkt widzenia, no to rzeczywiście ta twórczość Beethovena daje nam tutaj wstęp do romantyzmu. Sama epoka czy okres muzycznego romantyzmu no też ma różne teorie, jak długo on się rozciągał. Najbardziej generalnie możemy powiedzieć, że to XIX wiek. Mniej generalnie można powiedzieć, że do połowy XIX, potem już jest Coś na wzór postromantyzmu, ale na nasze potrzeby wystarczy, jeżeli jakby wsadzimy do jednego worka wszystkich tych cudownych kompozytorów zwanych romantycznymi, bez względu na to, czy to są starsze, czy młodsze, czy też późniejsze pokolenia romantyków. Zatem mamy ten romantyzm. Dlaczego? Czym się on charakteryzuje? Otóż gdybyśmy tak popatrzyli na historię tak bardziej ogólnie, no to XVIII wiek charakteryzował się takim bardziej naukowym podejściem do życia. To znaczy nie kwestionowano oczywiście Boga czy religii, ale bardziej podchodzono do tego wszystkiego na sposób taki empiryczny, czyli doświadczalny. Mówiono często, że tego, czego nie widać, to praktycznie nie, i nie można <laughs> tego udowodnić, no to tego nie ma. Zatem często zwano też tę epokę oświecenia, no bo tu o niej mówimy, epoką szkiełka i oka. No wtedy mikroskop, no to było narzędzie no, nowoczesne jak na tamte czasy, no i skoro powiększało rzeczy niewidoczne dla oka, no to mamy to szkiełko, prawda? No, mamy też czasy rewolucji no, przemysłowej w Anglii, gdzie z manufaktury zrobiono przemysł, a zatem ogromne przekształcenie. No i wreszcie rewolucji francuskiej z 1789 roku, która rzeczywiście jakby zmieniła całkowicie świat. No, mamy tutaj te hasła przepiękne: wolność, równość, braterstwo, z którymi przecież zawsze możemy się identyfikować, chociaż Francuzi w swoim święcie największym narodowym 14 lipca z okazji zburzenia Bastylii też to powtarzają: wolność, równość, braterstwo, a jednocześnie na przykład mają nadal do dziś tereny zamorskie, na przykład Polinezję francuską, i to, jak to wygląda w tym kontekście, no to jest troszkę no, nie fair, <laughs> ale no nie o to nam zupełnie dzisiaj chodzi. Zatem te przemiany ogromne no, spowodowały, że świat nie tylko ten materialny, ale również ten świat duchowy czy świat sztuki się zmienił. On by się oczywiście nie zmienił, gdyby nie jakieś ogromne potrzeby ducha, to po pierwsze, a te potrzeby ducha też by niewiele zmieniły, gdyby nie natrafiły na wspaniałych ludzi, wspaniałych geniuszy, wspaniałych artystów. Czyli no, musiało tutaj coś zagrać, coś ze sobą połączyć i geniusz czy talent z nowymi uwarunkowaniami. I tak rzeczywiście się stało. Mamy cały wysyp jak grzybów po deszczu, mamy wysyp romantycznych geniuszy i to zarówno Z dziedziny muzyki, jak też z innych dziedzin sztuki, choćby przede wszystkim literatury. Zatem nawet w Polsce, której przecież nie było ze względu na zabory, no, mamy przecież cały wykwit i Mickiewicza, i Słowackiego, i Norwida, no a w muzyce przede wszystkim, no tutaj nie ma o czym dyskutować, oczywiście Fryderyka Chopina. Zatem co takiego? Do czego dążono? No oczywiście przede wszystkim dążono do tego, do indywidualizmu, do tego, żeby odpowiadać na potrzeby ducha artysty. Artysta musiał i chciał przede wszystkim zmienić to, żeby nie być tak jak w poprzednich epokach takim sługą, bo jeszcze w czasach klasycyzmu w XVIII wieku często kompozytorzy służący na dworach, czy to o ptaszek, czy to jakichś arcybiskupów, czy książąt, chodzili w liberii, jak lokaje, jak służący. No, mieli płacone, mieli wypłatę, ale też no, musieli być podporządkowani, musieli również komponować taką muzykę, która by przypadła do gustu, no komu? No pracodawcy, tak? Tego chciano się zupełnie pozbyć. Kompozytor, choć no, mógł być biedny, mógł klepać biedę, ale chciał być niezależny. I w związku z tym rzeczywiście romantyczni kompozytorzy, to co dla nich było najważniejsze, to ta niezależność twórcza. Ale to jeszcze za mało. Do czego sięgali ci kompozytorzy, czym się podpierali w tej swojej twórczości? Oczywiście ona najpierw musiała być genialna. No, musiał być to geniusz, żeby rzeczywiście pokolenie przerosnąć własne i stać się nieśmiertelny przez swoją sztukę. Zatem geniusz. Druga rzecz, zaczęto sięgać w pokłady duchowości, własnej uczuciowości, własnej wrażliwości. Także do dziś mówimy, coś jest romantyczne. Tu dziewczyna pójdzie z chłopakiem na kolację. Jaką? Przy świecach? Ano romantyczną. Zatem my to doskonale wszyscy rozumiemy, o co chodzi z tym romantyzmem, z tym uczuciem, z tymi porywami, w zależności od tego, co tam kto w środku ma, czy ma duszę, czy ma wrażliwe serce, ale każdy to rozumie. A zatem uczuciowość przede wszystkim, czyli stawianie ponad rozum, chociaż nie wolno się tu, nikt się tu rozumu nie wyrzeka, ale stawianie ponad to, co rozumowe, stawianie uczuć, uduchowienia, tego wszystkiego, co powoduje w człowieku no, te tak zwane wyższe stany metafizyczne. A zatem to jest najważniejsze dla każdego twórcy, nieważne czy to będzie kompozytor, czy to będzie literat, poeta, pisarz. No i oczywiście co za tym idzie, no to subiektywizm. Oczywiście mówiliśmy w przypadku klasycyzmu o formie allegro sonatowego. To już było coś takiego, czemu należało się w jakiś sposób podporządkować, bo taka forma dominowała w muzyce. A zatem to już była jakaś forma zniewolenia artystycznego. No, wiemy, pamiętamy, że Beethoven uciekał od tego, no, nikt mu oczywiście tego nie miał za złe, no bo w zamian dawał coś zupełnie innego. A zatem swoboda wypowiedzi, chociaż proszę pamiętać, że te formy zastane, symfonia, koncert i tak dalej, to dalej funkcjonowało. Niczego, znaczy, no, były nowe formy, poemat symfoniczny na przykład, ale nie wyrzekano się, dlatego że to było wygodne, to było dobre wyrażanie własnej muzyki w zastanych formach. Jedynie nie traktowano już tego tak sztywno, o to tutaj chodzi, że można było sobie pozwolić na dużo, dużo więcej i nikt nie miał do tego pretensji. Innym bardzo ważnym czynnikiem, jaki no, wyznawali kompozytorzy i w ogóle twórcy romantyczni, była synteza sztuk. Synteza to jest połączenie, a zatem w sztuce chodziło, czy w muzyce tutaj konkretnie chodziło o połączenie różnych elementów, różnych dziedzin sztuki w jedną wyrażającą się całość. A zatem słowo, muzyka, czyli dźwięk, gest, ruch, a także sztuki plastyczne. No, widzimy to przede wszystkim na przykład w operze, prawda? To jest chyba najlepszy przykład syntezy sztuk. A zatem uważano, że muzyka, czy w ogóle no, sztuka musi działać na człowieka totalnie, czyli oddziaływać nie tylko jakimś jednym elementem, ale wieloma naraz. Oczywiście odpowiednio skomponowanymi, odpowiednio scalonymi. Żeby Mimo geniuszu artysta mógł być niepowtarzalny i żeby mógł wyrażać coś, co jakby jednoznacznie go identyfikuje, chciał sięgać do korzeni. Tymi korzeniami dla każdego narodu była oczywiście sztuka ludowa. Jaka jest charakterystyka sztuki ludowej? Ano, może ona być prymitywna, no bo przecież twórca ludowy, zwykły chłop czy zwykła chłopka, którzy nie znali świata, bo byli przywiązani do ziemi, nie mogli podróżować, zresztą nie mieli za co, mieli taki zakaz. Jeden syn chłopski gdzieś tam mógł się kształcić, wyjechać za pozwoleniem pana danej wsi, a reszta musiała siedzieć i pracować, odrabiać pańszczyznę. A zatem taki twórca ludowy, jak chciał coś stworzyć, to też korzystał tylko z tego, co miał w pobliżu. Plastyk, no <laughs> plastyk, malarz czy rzeźbiarz, jak chciał malować jakieś zwierzęta, no to jaki on widział? No to co w lesie, sarenka jakaś, tak? Czy w oborze, w stajence. Nie znał innych zwierząt, nie znał świata. I tak samo muzyk, jak chciał grać, to uczył się od swojego ojca, a ojciec się uczył od swojego ojca. Czyli w sztuce ludowej, w muzyce, w ogóle w kulturze ludowej wszystko było przekazywane z pokolenia na pokolenie, no bo to też trzeba pamiętać, że to byli ludzie niepiśmienni, nie zapisywali niczego, ani swoich opowiadań, opowieści, a zatem zarówno muzycy, jak i literaci czerpali z podań, z baśni ludowej. I to było bardzo charakterystyczne podejście, bo geniusz plus, no powiedzmy, muzyka korzeni, muzyka ludowa, oczywiście nie podawana wprost, bo to nie jest takie proste i nie byłoby to genialne, gdybyśmy na przykład stosowali jakieś cytaty z muzyki ludowej i gdyby taki kompozytor wplatał te cytaty tak po prostu, melodia, nutka co do nutki, no to oczywiście nie o to tutaj chodzi. To jest o wiele bardziej głębsze i jeśli w muzyce Chopina słyszymy gdzieś jakąś kolendę polską, to są echa tej kolendy, to jest bardzo zawoalowane, to gdzieś tam wychodzi. Oczywiście nie wszystkie nutki są takie same. Wplatanie motywów sztuki ludowej we własną twórczość gwarantowało niepowtarzalność takiego kompozytora, gwarantowało, że jego odbiorcą jego muzyki będzie No, każdy będzie rozpoznawał indywidualny styl danego kompozytora. W ten sposób, to będzie kolejna rzecz, która jakby z tego wynika, w ten sposób powstawały tak zwane szkoły narodowe. Kolejne hasło, szkoły narodowe. Ale fajnie. Chodziło tutaj o to, że kompozytorzy byli wzorami sami dla siebie i dla innych. To nie chodzi o żadne budynki, żadnych uczniów, to nie o takie szkoły chodzi. Być szkołą samą dla siebie, być mistrzem. Szkoły narodowe właśnie skupiały kompozytorów danego obszaru, danego kraju i ci kompozytorzy mogli być właśnie rozpoznawani jako kompozytorzy takiej szkoły narodowej z danego kraju, którzy w swojej twórczości właśnie wykorzystują elementy, jednocześnie tworzą muzykę, którą możemy identyfikować z danym krajem. A zatem kolejne takie właśnie pojęcie muzyki, czy tam ogólniej twórczości romantycznej, to są właśnie szkoły narodowe. Polska Szkoła Narodowa to jest na przykład Fryderyk Chopin, no co oczywiste, i również Stanisław Moniuszko, twórca oper i pieśni. Dwie z tych oper są uznane za narodowe, czyli Halka i Straszny Dwór. No, tworzone były ku pokrzepieniu serc Polaków bez Polski, tak, bez własnego kraju. A zatem były te opery no, takim jakby sumieniem narodu, że oto naród w ciężkiej sytuacji, ale propaguje, chociaż nie wolno było, własną historię. Oczywiście w romantyzmie ta muzyka się rozszerza, ta muzyka się rozwija. No, ona zawsze się rozwija, począwszy od starożytności. Nieustannie muzyka się poszerza, ulega poszerzeniu jakby w wielu różnych wymiarach, również co do trudności i problemów wykonawczych. A zatem w romantyzmie muzyka staje się niesłychanie wirtuozowska, czyli wymaga ogromnych umiejętności. To kompozytorzy na ogół sami potrafiący i będący wykonawcami, wykonujący własne dzieła, ci kompozytorzy No, przez swoją twórczość stawiają coraz wyższe wymagania. Te wymagania to są oczywiście trudności techniczne, ale też trudności wyrazowe, bo nie sposób, znaczy nie problem wymyśleć coś bardzo trudnego tylko dlatego, żeby było trudne, ale ważne jest to, żeby była ta równowaga, prawda, treści i formy, wymagań i efektów. Zatem rozwój wirtuozostwa, również rozwój instrumentacji, czyli w ogóle tego, w jaki sposób się komponuje, jakich używa się instrumentów, jak one ze sobą współgrają, no to już jest kwestia bardzo dużej wiedzy i umiejętności. To już raczej sam geniusz muzyczny tutaj nie pomaga, stąd na przykład Chopin jako twórca przede wszystkim utworów solowych na fortepian miał również ogromne trudności, bo napisał tylko dwa koncerty fortepianowe, czyli na fortepian z orkiestrą symfoniczną. I miał trudności z instrumentacją tych koncertów, to znaczy, żeby rozpisać poszczególne partie na poszczególne instrumenty. I wielu kompozytorów pomagało mu w tej pracy, ponieważ to jest już takie rzemiosło. Ja mówiłem w przypadku Beethovena, że on miał wcześniej, kiedy słyszał, kiedy się kształcił, no miał już, kiedy tworzył jeszcze, kiedy w czasie, kiedy dobrze słyszał, miał już ogromne doświadczenie, więc potem już to umiał zrobić. Natomiast Chopin, no przede wszystkim tworzył na fortepian, więc jak przyszło mu napisać utwór na wiele instrumentów, no to już po prostu no, musiał się tego nauczyć. Rozszerza się również oczywiście harmonia, czyli to, co współbrzmi, staje się o wiele bardziej urozmaicona niż to było wcześniej. W klasycyzmie mamy <laughs> tonikę, subdominantę, dominantę i tak dalej. Takie proste akordy, trójdźwięki i ich następstwa. Natomiast harmonika już romantyczna to w zasadzie o wiele bardziej rozbudowana i taka, którą do dziś również kultywujemy. No bo dlaczego? No bo jest bardzo ciekawa, przez to, że jest rozbudowana. Rozwija się także oczywiście wiemy, że nie było żadnych środków masowego przekazu, żadnych mediów, a zatem rozwija się wykonawstwo domowe.
W XIX, w XVIII wieku i oczywiście wcześniej też, do dobrego wychowania należała umiejętność gry, głównie na fortepianie. To podobnie jak w Grecji, no oczywiście nie na fortepianie wówczas, ale do dobrego wychowania należała umiejętność gry na fortepianie. Nie jakaś tam przesadna, wirtuozowska, ale no, często można było sobie muzykować, kupując różne partytury, czy to na instrument, czy na przykład tak jak Moniuszko pisał pieśni, a zatem pieśni były do śpiewania i zawierały również akompaniament fortepianowy. Dlatego często w domach muzykowano i to był jakby główny, no można by tak powiedzieć, główny zarobek kompozytora polegał na tym, że wydawał swoje utwory w wydawnictwach, no i w ten sposób zarabiał pieniądze. Oczywiście zarabiał też przede wszystkim na dawaniu lekcji gry, bo taki jest głównie los kompozytorów, no nie na tantiemach jak w dzisiejszych czasach, czy nie na koncertach, których wówczas aż tak dużo nie było, czy nie na udziałach w jakichś programach, których też nie było. Zatem to muzykowanie domowe było bardzo ważnym elementem w ogóle kultury muzycznej. Ponieważ w trakcie nagrywania skończyła nam się pamięć w kamerce, to proszę Was jeszcze o dwie rzeczy. Zróbcie sobie notatkę na temat romantyzmu, czyli te najważniejsze rzeczy, o których mówiliśmy. Nie będziecie mi ich przysyłać, oczywiście nie z każdej lekcji będzie tak, że będziecie robić jakieś notatki i wypracowania i je mi wysyłać, bo no, byłoby to za dużo pracy dla Was, ale proszę, jeżeli się spotkamy przed końcem roku, no to chciałbym, żebyście w jakiś sposób mieli opanowany ten temat dotyczący romantyzmu. A zatem zróbcie sobie notatki z tej dzisiejszej lekcji. A druga rzecz, zachęcam Was do posłuchania. Posłuchania dwóch jakby rzeczy, ale kilku utworów. To znaczy, posłuchajcie, wybierzcie sobie na YouTube jakieś sonaty Józefa Haydna. No, jeśli wpiszecie sonata Józef Haydn, to albo fortepianowa oczywiście, no to Wam wyskoczą różne. Posłuchajcie ich, a potem znajdźcie sonatę Cis-moll op. 57 Numer drugi Ludwiga van Beethovena. To jest tak zwana sonata księżycowa, więc nawet jak piszecie sonata księżycowa Beethoven, to wam od razu to wyjdzie. Chodzi tutaj o to, żebyście rzeczywiście mogli porównać to, o czym mówiłem, o tym przełomie, jaki się dokonał właśnie od, powiedzmy, tej sonaty cis-moll beethovenowskiej, o tym wielkim kroku w stronę romantyzmu, a tym, co było wcześniej, czyli utworami zarówno Mozarta, jak też Haydna. Wszystkie są piękne, wszystkie są wspaniałe, ale jednak różne od siebie. I chciałbym, żebyście dostrzegli, zauważyli, wysłuchali te różnice w tej muzyce i w tej przełomowej. To wszystko. Dziękuję.